Cześć. E, dzisiaj porozmawiamy, pokażę Wam pięć moich ulubionych Jordanów z mojej kolekcji. Bardzo długo y, zastanawiałem się nad jednymi, ale będzie honorowe wspomnienie o nich, to Jordany czwórki Cool Grey, ponieważ mam bardzo duży sentem-, sentyment do serialu y, On, Ona i Dzieciaki, to w polskiej wersji, a w angielskiej nie pamiętam, jak to się nazywało. No nieważne, świetny serial, polecam. Ym, więc tak, to będzie pięć Jordanków, po kolei będę pokazywał i mówił, dlaczego są dla mnie kotami. Pierwszym kotem, który wyciągnę stąd, są Jordany dwunastki University Red. Yy, są dla mnie kotami, ponieważ to są pierwsze takie fajniejsze Jordany, które miałem. Tak? No to są pierwsze retro Jordany, jakie miałem. Yy, ja je uwielbiam, dla mnie są przepiękne, czerwone. Yy, może nie jest je tak łatwo sfitować, ale no dla mnie są śliczne. Ja je ubóstwiam, naprawdę. Są jedne z moich ulubionych bucików. E, miejsce czwarte. Tu już było ciężej wybrać, które buty na tym miejscu skończą, ale e, Jordany jedenastki Bred. Jak to wiadomo, Bred, no to hmm, jedna z podstawowych kolorystyk Jordana. E, dla mnie buty piękne. O, będę tak ustawiał. <laughs> Już moje pedantyzm. I tak, yy, jest to u mnie drugie ulubione C W Jordanów jedenastek, które będzie pierwszym, <laughs> to zobaczycie, ponieważ uwielbiam Jordany jedenastki i czwórki, to moje ulubione jedyna-, y, Jordany. Potem są jedynki i na końcu dwunastki, ale no do tych dwunastek mam straszny sentyment, więc są dla mnie mega ważne. Yy, wykończenie, jakość. Jest to wydanie z poprzedniego roku, dwa tysiące dziewiętnastego. Tu mamy rok dwa tysiące siedemnasty, <laughs> więc troszkę starsze. I tak, yy, miejsce trzecie. Jordany jeden, Spider-Man. Um, bardzo ciekawe C W. Ja jako mega fan Marvela i y, byłem na filmie od razu tam zaraz po premierze y, na Spider Universe, w których w tych bucikach śmigał Miles Morales. Świetne buty, yy, nawiązujące oczywiście do Chicago. Uwielbiam tą kolorystykę, czarno-czerwone. Zresztą jak zobaczycie, no większość tych butów Jordana u mnie ulubionych jest czarno-czerwonych.
Um, tylko Cool Grey się nie załapało, one są szare. Świetne C W, uwielbiam te małe kropeczki, które tutaj wszędzie są. Jest to świetny smaczek w tych butach. Dla mnie kozak. Yy, z jedynek mam kilka ciekawych jedynek, ale no te zdecydowanie. Te są moje ulubione. Marvel, Jordan, pff, idealne połączenie. I tak, mm, drugie miejsce jest to są kolejne buty w kolorystyce Bred. Są to Jordany czwóreczki Bredy. No co mam powiedzieć? Yy, uwielbiam czwórki. Uważam, że można je ubrać do wszystkiego. Nawet do cygańskiej koszuli, prawda?
Prawda.
No. Yy, bardzo ładny but, tak jak jedenastka, to są dwa moje ulubione buty. Oba w kolorystyce. Yy, <laughs> mamy tutaj Bred. Nie, nie. Yy, chciałbym jeszcze te w kolorystyce Cool Grey, tak jak <laughs> mam tamte. Świetna kolorystyka jest ta Cool Grey jedenastek. Mm, co mogę powiedzieć o tych butach? Wyszły one w moje urodziny w zeszłym roku. W tym roku yy, oglądacie to. W sobotę jest dzień po moich urodzinach, czyli wychodzą piątki, które też by pasowały idealnie do tego kompletu. Ale jestem biedakiem i nie mam na nie, jest mi mega smutno. Mega smutno, bo miałem piątki do zestawu. No ale no cóż, niestety, nie wszystko się ma, się ma, co się ma. No. Dobra, przejdźmy dalej. I teraz tak, numer jeden, Jordan jedenaście Concord. Eee, przepiękne te buty, uwielbiam je. Mm, film o nich na kanale, zresztą jako Bredach. Eee, widzieliście. Eee, te buciki są prześliczne. Jedyny but, który wziąłem, lewy, nie prawy. No, co za zniszczenie marzeń. Ale nie. Mm, pierwsze jedenastki, które miałem, ee, rok wydania dwa tysiące osiemnasty. Tak, dwa tysiące osiemnasty. Ym, uwielbiam je. Piękną sesję im robiliśmy na Mazurach. Yy, bardzo lubię te buciki. Yy. Różnica materiałów nie jest za duża względem tych. Yy, tu mi się wydaje twardsza troszkę ta skóra lakierowana yy, w bredach. To jest top pięć moich ulubionych Jordanów z mojej kolekcji. Jak wbijecie pięćset subów, to zobaczycie wszystkie Jordany i wszystkie buty lifestyle'owe, które mam w swojej kolekcji. Więc wbijajcie subiki, wbijajcie lajki i tutaj zrobimy eksplozję. Bło, takie kozackie są te buty. Na razie, cześć.